Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan przemówił do Achaza tymi słowami: Proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w otchłani, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: Nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Wtedy rzekł Izajasz: Słuchajcie więc, domu Dawidowy, czyż mało wam naprzykrzać się ludziom, iż naprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto Słowo Boże.
Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. W zwoju księgi jest o mnie napisane, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. A Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powsiągałem warg moich. O czym Ty wiesz, Panie? Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Sprawiedliwości Twej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twoją wierność i pomoc. Nie taiłem Twojej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, niemożliwe jest to, aby krew cielców i kozłów usuwała grzechy. Przeto Chrystus, przychodząc na świat, mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, ale otwarłeś mi ciało, ale mi otworzył ciało. Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem: oto idę. W zwoju księgi napisano o mnie, abym spełnił wolę Twoją, Boże. Wyżej powiedział: ofiar darów, całopaleń i ofiar za grzechy nie chciałeś i nie podobały się Tobie, choć składa się je na podstawie prawa. Następnie powiedział: oto idę, aby spełnił wolę Twoją. Usuwa jedna ofiarę, aby ustanowić inną. Na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Jezu Chryste, Królu wiecznej chwały. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwała Tobie, Jezu Chryste, Królu wiecznej chwały.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca.
Na to Maria rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maria: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dzisiaj my dołączamy do tego pozdrowienia anioła skierowanego do Twojej Matki. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. I te słowa wiele razy wypowiadamy, najczęściej odmawiając Różaniec Święty, zdrowaś Mario. I mówimy to do tej Matki Twojej, która jest przy Tobie obecna. I dzisiaj jej wielka uroczystość i Twoja. I dlatego do niej się zwracamy, jako do tej, która najlepiej rozumie wymowę tej uroczystości i jej znaczenie dla nas. I prosimy, nasza Matko, podsuń nam swoje myśli, byśmy potrafili dla naszego życia wyciągnąć wnioski. Tak jak Ty potrafiłaś zrozumieć słowa, słowa Boga i co najważniejsze, uwierzyłaś to, co zostało Ci powiedziane. I tak przechodzimy do pierwszego czytania, gdzie jest zapowiedź. Tak, Oto Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna. Mario, myślę, że Tobie ten tekst był znany, bo zapewne czytałaś Pismo Święte, ale kiedy ten fragment czytałaś, chyba nie byłaś jeszcze świadoma tego, że te słowa tak bardzo odnoszą się do Ciebie, że to Ty jesteś tą Panną, która pocznie, porodzi Syna, Syna Bożego. Tak, co chcesz nam przez to, Panie Jezu, Ty powiedzieć? Wiele z tych tekstów, które czytamy w Piśmie Świętym, do nas się odnosi. Tak, czy potrafimy je przyjąć? Czy potrafimy te wielkie rzeczy czynić, które Bóg pragnie czynić przez nas? Tak. Słyszeliśmy w drugim czytaniu: oto idę, abym spełniał wolę Twoją. Tak, byśmy potrafili odpowiadać, odpowiadać tak, jak Ty odpowiedziałeś swojemu Ojcu. Oto idę, abym spełniał wolę Twoją. A dzisiaj rozważamy te słowa Twoje w kontekście słów Twojej matki. To Twoja matka, bądź wola Twoja. To Twoja matka, niech mi się stanie według Twego słowa, powiedziała. Tak. A Ty potem to samo powiedziałeś swojemu boskiemu Ojcu. I tak, Panie Jezu, żeby dzisiejsze kobiety potrafiły tak mówić, niech się stanie Twoja wola. I to szczególnie wtedy, kiedy dziecko się poczyna. Niech się stanie Twoja wola z tym dzieckiem. To to znaczy, że chce to dziecko urodzić, wychować. Tak, wiele tutaj kobiet już ma to za sobą, poczęcie, urodzenie, może są jeszcze takie, które poczęcie mają przed sobą i w imieniu tych, Panie Jezu, proszę Cię o przyjęcie z radością poczętego dziecka i im tego życzymy. Tak, a starszym kobietom, żeby potrafiły towarzyszyć tym młodym matkom, a mężczyznom, żeby ochraniali te kobiety, tak, ochraniali te kobiety, żeby pamiętały, że dziecko poczęte to nie jest tylko sprawa matki, kobiety, ale również mężczyzny.
przyszłego ojca. I żeby tak właśnie potrafiliśmy wychowywać naszych dzieci, dziewczęta, chłopców, na przyszłych mężów, ojców, przyszłych żon, matek. I Maryjo, o to prosimy. I to prosimy przez Ciebie, Boga. Niech takimi będą, tak, żebyśmy potrafili wychowywać do wiary, którą wyznajemy. Módlmy się za wszystkich małżonków, aby zrozumieć, że największym wyróżnieniem, darem to jest rodzicielstwo i gotowi, żeby byli przyjąć poczęte dziecko. Ciebie prosimy.
O oddalenie złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorych, cierpiących, i a w szczególności za tych, którzy umierają bez sakramentów świętych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie dzieci, które są poczęte i które będą poczęte, aby nie było matki ani jednej, która podejmie decyzję o zabiciu swojego dziecka. Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych wszystkich, którzy boją się przyjść do kaplicy, odwiedzić Jezusa. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie poczęte dzieci, aby się mogły szczęśliwie urodzić, być ochrzczone i dobrze wychowane. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, pomóż wiernie wykona- wypełnić modlitwę dziewięciomiesięczną w intencji poczęcia duchowego dziecka. Ciebie prosimy.
Módlmy się o przymnożenie wiary naszej młodzieży. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich uczestniczących w rekolekcjach Oddanie trzydzieści trzy, by mogli znaleźć bezpieczne schronienie w Niepokalanym Sercu Maryi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, abyśmy zawsze potrafili z Maryją mówić: niech będzie wola Twoja. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za dar rodzicielstwa i prosimy, otocz opieką naszych dzieci, tych narodzonych, tych nienarodzonych i tych, którzy poleciliśmy duchowej adopcji. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych, aby spoczywali w pokoju i miłości Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, abyśmy tak jak Maryja odważnie kroczyli drogą do nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj.
Módlmy się za wszystkie dzieciaki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, w zastępstwie Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Jezus, najwyższe imię, nasz Spasiciel, Winże Car miru, Emanuel, Bóg jest z nami, Відкупитель, Слово життя. Бог святий, Месія правдивий, єдиний Син Отця, найулюбленіший, змив гріхи, Агнець навіки, Цар Korol koroliw. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan.